Dzień dobry Państwu. Dziś podpisujemy umowę na budowę instalacji odzysku energii. Po wielu latach przygotowań, projektów, pracy nad tym projektem doszliśmy do finalnego momentu, kiedy możemy wejść w fazę realizacji. Faza ta będzie trwała około dwadzieścia osiem miesięcy. Drodzy Państwo, jest to bardzo duża inwestycja, największa w historii Zakładu Energetyki Cieplnej. Dzięki tej inwestycji w pewnym sensie staniemy się samowystarczalni energetycznie poprzez wykorzystanie frakcji palnej z wysegregowanych odpadów. Będziemy mogli zasilić ciepłownią przy ulicy Ostrowieckiej tą właśnie nową instalacją sieć ciepłowniczą na potrzeby centralnej wody użytkowej, na potrzeby całego miasta przez okres praktycznie całego roku. Inwestycja ta będzie miała wiele korzyści tak dla miasta, jak i dla spółki, począwszy od tego, że będzie miała wpływ na wyhamowanie wzrostu cen za utylizację odpadów w tej właśnie części frakcji palnej, jak również wyhamowanie wzrostu cen energii cieplnej, który jest spowodowany tak w Polsce, jak i w całym zachodnim i nie tylko świecie, który w tej chwili boryka się z tym, cała branża ciepłownicza i energetyczna boryka się z sytuacją, kiedy wzrost kosztów związanych z uprawnieniami emisji dwutlenku węgla do atmosfery zwiększa się w tak galopującym tempie, że przekłada się to na gigantyczny wzrost również ceny energii cieplnej, jak i elektrycznej. Tego typu inwestycja wychodzi naprzeciw właśnie jako rozwiązanie, które jest po pierwsze proekologiczne, a po drugie no, zatrzyma ten proces, ponieważ z tej instalacji będziemy zwolnieni z obowiązku płacenia za emisję praw dwutlenku węgla do atmosfery i w ogóle około pięćdziesiąt procent węgla zostanie zastąpione produkcją energii cieplnej i elektrycznej właśnie z R D F-u. Ta instalacja powstanie na istniejącej, na istniejącej ciepłowni przy ulicy Ostrowieckiej. Jest to lokalizacja o tyle dobra, że znajduje się przy drodze krajowej czterdzieści dwa. To też ruch, który będzie generowany w tym miejscu, po pierwsze nie będzie wiele wyższy od obecnego, a po drugie nie wpłynie na, w żaden sposób na zwiększenie ruchu kołowego w samym mieście Starachowice. Inwestycja ta ma również bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o samą spółkę, która będzie miała tutaj dodatkowe przychody związane z produkcją prądu elektrycznego, jak i również uiszczane w wyniku opłat za utylizację tej, tejże frakcji palnej. Może tutaj przedstawię, z nami jest pan prezes Tomasz Wiatr z firmy Control Process. Firma ta wygrała przetarg.
Dziękuję. Jesteśmy polską prywatną firmą w stu procentach z kapitałem polskim. trzydzieści lat doświadczenia w tym, w tej, w tej branży. Mamy bardzo dużo zrealizowanych inwestycji przemysłowych, technologicznych, trudnych, w energetyce także, w odpadach. Także ta inwestycja jest dla nas inwestycją bardzo ważną, bardzo pionierską na skalę Polski także, także no cieszymy się bardzo, że możemy w tym uczestniczyć i mamy nadzieję, że ta realizacja będzie wspólnie tutaj bardzo pozytywna dla nas wszystkich.
Czas realizacji tej inwestycji to jest około dwadzieścia osiem miesięcy od dnia podpisania umowy. Jeżeli chodzi o finansowanie, finansowanie to jest bardzo ważny element, dlatego że bez przygotowania finansowania nie doszlibyśmy do momentu ogłoszenia przetargu. I tutaj głównym jak gdyby udziałem w finansowaniu jest pożyczka z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Kielcach. Pozostałą część tej kwoty jest to kredyt pomocniczy plus środki własne. W finansowaniu bardzo ważnym elementem jest to, że umowa została tak sprecyzowana, że zabezpieczeniem tej pożyczki jest całkowicie majątek spółki. Nie ma, nie ma potrzeby i nie zostało ustalone żadne zabezpieczenie na majątku gminy. Dużą część zabezpieczenia będzie stanowiła nowo powstająca właśnie budowa, rozpoczęta, będzie, gdzie będzie rozpoczęta budowa ta, tejże instalacji. W związku z tym spółka robi tak, ten kredyt ma cały zabezpieczony w, na własnym majątku i tak to wygląda na tą chwilę. Na stronie internetowej Zakładu Energetyki Cieplnej znajduje się zakładka Instalacja odzysku energii. Na tej stronie są wszystkie informacje one dotyczące tejże inwestycji. No, na bieżąco są one aktualizowane. Tam również można zadać pytania, na które oczywiście od razu odpowiadamy. Tutaj bardzo ważną rzeczą jest również to, że jest tam już jak gdyby zrobiona lista odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania, które się często pojawiają w przestrzeni publicznej i zachęcam bardzo do zajrzenia na naszą stronę internetową. Instalacja odzysku energii jest instalacją dużo bezpieczniejszą od istniejącej obecnie instalacji węglowej. Normy, które muszą spełniać gazy w wyniku spalania R D F-u, są znacznie ostrzejsze niż normy dotyczące spalania węgla. W związku z tym do atmosfery dostaje się od kilku do kilkudziesięciu mniej, kilkudziesięciu razy mniej substancji szkodliwych. Praktycznie można powiedzieć, że ta instalacja jest całkowicie bezpieczna dla środowiska, a nieporównywalnie mniej substancji dostaje się do środowiska niż w przypadku istniejącej elektro- ciepłowni węglowej. I myślę, że tutaj pan prezes chciałby też parę słów na ten temat powiedzieć.
Ja mogę tylko powiedzieć, że ta inwestycja, która jest realizowana w Starachowicach, to jest pionierska przede wszystkim inwestycja na terenie Polski, tak? Natomiast jeżeli chodzi o zagranicę, to takich instalacji było zrealizowanych już bardzo dużo. Także jest to technologia sprawdzona. Dostawcy, którzy będą tutaj zastosowani, to są dostawcy, którzy są liderami na skalę światową, jeżeli chodzi o turbinę, czy jeżeli chodzi o kocioł. Także mamy pewność, że będą spełnione najwyższe normy i standardy bezpieczeństwa oraz wszystkie standardy ekologiczne. Należy też dodać, że tego typu instalacje są instalacjami, które powodują zmniejszenie strumieniu odpadów, co jest bardzo istotne, tak, gdyż część tego odpadu może być, może być właśnie spalona w bardzo bezpieczny sposób. I to jest zgodne z europejskimi standardami i wytycznymi Unii Europejskiej, najnowszymi. Dzięki temu osiągamy zamknięcie systemu gospodarki odpadami zgodnymi z zero waste. Tak jak w Polsce były budowane wcześniej zakłady zagospodarowania odpadów i takich zakładów jest zbudowanych paręset, tak samo teraz rozpoczyna się cykl budowania spalarni odpadów lub instalacji termicznego przekształcenia odpadów, bo tak, tak też to jest nazywane. I, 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 i właśnie Starachowice są miejscowością pionierską, która jako pierwsza buduje tego typu instalacje i da wytyczne dla pozostałych miast. Także serdecznie tutaj gratuluję panu prezesowi, że, że można tą inwestycję rozpocząć w końcu i ją realizować mimo wielu trudności, ale na pewno będzie to z korzyścią dla mieszkańców i dla całego społeczeństwa.
Rozwiązanie takie spowoduje to, że przede wszystkim będzie to presja hamująca ceny wzrostu energii elektrycznej i energii używanej przez spółkę, jak i energii cieplnej, którą Zakład Energetyki Cieplnej produkuje dla mieszkańców. Jest to związane z tym, że po pierwsze będzie ujemna cena paliwa, czyli tego R D F u. I bardzo ważnym elementem jest to, że tak jak już wspomniałem wcześniej, odchodzimy od węgla w prawie pięćdziesięciu procentach. Takie rozwiązanie daje pewność po pierwsze tego, że to, to o czym mówił wcześniej tutaj pan prezes, przede wszystkim domykamy sprawę dotyczącą gospodarki odpadami, jak i również tutaj ze względów finansowych będzie to korzystne i dla miejscowych naszych odbiorców, czyli dla mieszkańców naszego miasta, jak i dla spółki. Bardzo ważnym elementem przy wzrost, rosnących cenach energii elektrycznej jest również to, że turbina O R C zamontowana o mocy jeden przecinek osiem megawata będzie również produkowała tak na potrzeby zakładu, jak i nadwyżka zostanie sprzedana do sieci energoelektrycznej, która też będzie stanowiła dochód spółki.